Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie, ja jestem Sysia i dziś zapraszam Was na film, w którym powiem Wam, co się przydało, a co się nie przydało w pierwszych miesiącach życia noworodka. Jakiś czas temu, w sumie już dokładnie pięć miesięcy temu, wrzuciłam na mój kanał taki film Wyprawka dla noworodka, część pierwsza i właśnie w dzisiejszym filmie chciałabym przeanalizować tą część pierwszą oraz część drugą, w której pokazuję różne rzeczy i będę Wam po kolei mówić, co się przydało, a co się nie przydało. W tamtym etapie jeszcze byłam tuż przed porodem, mój maluszek w tej chwili ma cztery miesiące i teraz już naprawdę mogę Wam powiedzieć, które rzeczy okazały się hitem, a które bublami. I tutaj po kolei będę analizować rzeczy z tego filmu. Pierwsza rzecz, o której wspomniałam w tym filmie z wyprawką, jest to łóżeczko. Jest to łóżeczko marki chicco Next to Me. I czy ono się przydało, czy się nie przydało? Oczywiście, że się przydało. Uważam, że jest rewelacyjne. Dzidziuś w tej chwili ma cztery miesiące, tak jak już powiedziałam, i cały czas się do tego łóżeczka mieści. Początkowo był tutaj kokon i spał w tym kokonie. Później już z niego wyrósł, o tym też wspomnę w dalszej części. Bardzo fajne jest to, że w nocy po prostu, kiedy dzidziuś obudzi się na karmienie, to ja nie muszę wychodzić z łóżka, tylko po prostu biorę go, bo jest dosłownie next to me i wtedy kładę go na łóżko i jest karmiony. Jest to bardzo duże udogodnienie dla rodziców, także ja z głębi serca Wam polecam. Następną rzeczą, jaką pokazałam w tym filmie, są dwa prześcieradła idealnie dopasowane do tego łóżeczka. To łóżeczko było zamówione razem z mm, materacem. Mam dwie sztuki i dwie sztuki aktualnie w zupełności mi wystarczają. Kolejna rzecz to moskitiera. Moskitiera do tego łóżeczka. Ona mi się w ogóle nie przydała, w ogóle nie została rozpakowana, jeżeli mam być z Wami szczera. Natomiast zamawiając to łóżeczko, moskitierę otrzymałam gratis, więc za nią nie płaciłam. Po prostu nie było jakby okazji, żeby tą moskitierę użyć, ale jeszcze chciałam dodać, że do łóżeczka babyhug, które również mam, producent również proponuje moskitierę i tam uważam, że ona się bardziej przyda, ponieważ te łóżeczko babyhug jest bardzo mobilne, to również, ale tym babyhug można jeździć po całym domu, można wyjechać na taras, jeżeli ma się dom, i wtedy taka moskitiera uważam, że się bardzo może przydać, kiedy wyjeżdżamy na zewnątrz, kiedy mamy dom i wtedy jakieś muszki, komary latają, więc jest to jakaś forma zabezpieczenia tego maluszka przed tymi komarami. Następna rzecz to ten misiu grający. On się bardzo przydał. Początkowo myślałam, że po prostu będzie tylko jako ozdoba, ale bardzo fajnie sprawowała się ta melodyjka, te światełka. To bardzo fajnie uspokaja dziecko. W moim przypadku było to bardzo przydatne. Ja jestem tego zdania, żeby mieć jak najmniej tych zabawek w tych pierwszych miesiącach życia dziecka, więc nie było tego dużo. Jeżeli już mówimy o zabawkach, to chciałabym powiedzieć o takich malutkich Jakby zabawkach edukacyjnych, kiedy dziecko uczy się przez dotyk. Mam tutaj coś takiego, to jest do gryzienia, kiedy dziecko już zaczyna wkładać rzeczy do buzi, to lubi sobie pogryźć takie <laughs> plastikowe elementy i tutaj przez dotyk, jakby przez dźwięk poznaje świat, więc taka forma jakby zabawki bardzo się fajnie również u nas spisała, bo dziecko cały czas jest tym zainteresowane. Ogółem staram się jakby ograniczać ilość niepotrzebnych zabawek, bo w tych pierwszych dosłownie pierwszym, drugim, trzecim miesiącu życia naprawdę dziecko tego nie potrzebuje, dopiero w kolejnych etapach um, nie potrzebuje. Może potrzebuje, ale nie potrzebuje tego aż tak dużo. Tutaj pokazuję laktator. Laktator jest to e, moim zdaniem mm, po prostu must have. Bez tego bym nie dała rady. Od razu jak wyszłam ze szpitala i przyjechałam do domu, to pierwsze, po co sięgłam, był naprawdę laktator, ponieważ już czułam, że muszę te mleko odciągnąć. Było tego pokarmu bardzo dużo, więc ten laktator mi po prostu uratował życie. Jakby nie korzystam z niego codziennie, ale są sytuacje, kiedy muszę wyjść z domu, to odciągam mleko i dzidziuś jakby jest zabezpieczony, że po prostu te mleko jest, bo ja cały czas, y, mamy czwarty miesiąc i dziecko jest cały czas karmione piersią, ani żadnych herbatek, ani wody jeszcze nie podawałam. Mamy to szczęście, że ten pokarm jest. Następne rzeczy z Lansinoh to są takie wkładki laktacyjne jednokrotnego użytku oraz wielokrotnego użytku. Miałam i to, i to opakowanie. Te wielokrotnego użytku cały czas z nich korzystam, nawet w tej chwili, więc z nich jestem bardzo zadowolona. One już po kilku praniach tracą ten śnieżno-biały kolor, ale bardzo dobrze mi się sprawują. Wszystkie produkty postaram Wam się podlinkować pod tym filmem. Podzielę to na hity i na buble, a te wkładki jednorazowe również się przydają. Na przykład jak szłam na wesele, to założyłam sobie te jednorazowe, jednak te wielokrotnego użytku mega, mega polecam Wam. Chronicie środowisko i no jest to fajna rzecz. E, tutaj jeszcze pokazywałam tak, lanolinę. Używałam jej w szpitalu, ale później przestałam używać, bo nie odczuwałam takiej potrzeby. Jedyne co, to używałam jej w toaletce. Mam tutaj toaletkę i używałam jej do smarowania ust, ponieważ ona bardzo dobrze nawilża usta. Pokazywałam tutaj również komplet czterech buteleczek, które właściwie to raz wykorzystałam jedną, bo nie miałam takiej potrzeby, żeby na przykład zamrozić pokarm albo y, większą ilość przechowywać w lodówce. Jak korzystam z laktatora, to po prostu na bieżąco odciągam mleko i takie mleko odciągnięte można do ośmiu godzin trzymać poza lodówką. Jak już jesteśmy przy Lansinoh, mega y, polecam tą markę, bo mają naprawdę takie produkty laktacyjne bardzo dobrej jakości. Tutaj mam mm, takie silikonowe nas-, nakładki na piersi.
Zanim urodziłam, to nie wiedziałam, że będzie mi to potrzebne. Wiem, że dużo dziewczyn to pokazuje. Tutaj mam akurat, ona jest oryginalnie zapakowana, bo mam takie trzy. Jak byłam w szpitalu, no to tam położna polecała takie nakładki i one naprawdę ułatwiają karmienie. Nawet moja mama, jak zobaczyła, że coś takiego mam, to powiedziała, że za jej czasów czegoś takiego nie było i wielka szkoda, bo to się mega przydaje i to jest bardzo praktyczna rzecz, bardzo pomaga w karmieniu. Kiedy jest ciężko dziecko przystawić do piersi, no to taka nakładka gwarantuje Wam, no nie wiem, sto procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że to będzie sukces, że z taką nakładką spokojnie dziecko nakarmicie, więc ja mega polecam, jestem z tego bardzo zadowolona. Są chyba dwa rozmiary, ja mam size jeden. Jak już jesteśmy przy takich rzeczach, które tutaj mam, ale ich nie pokazałam w wyprawce, mam tutaj cztery rzeczy. Puder dla niemowląt. W ogóle mi się nie przydał w szpitalu, mi powiedzieli, że skórę dziecka pielęgnować kremem. Nie używać pudru, chyba że są odparzenia, ale jak tych odparzeń nie ma, to pudru nie używać, tylko krem, więc to mi się w ogóle nie przydało, ale używam tego zamiast dla dziecka, to dla siebie. Po prostu sypię sobie na włosy, kiedy mam włosy takie już troszeczkę przetłuszczone, to zamiast suchego szamponu używam tego pudru. Termometr taki bezdotykowy przydał się. Ja jakoś nie miałam może za dużo sytuacji, żeby sprawdzać tę temperaturę u dziecka, ale kiedy byliśmy po szczepieniach, pielęgniarka zaleciła, żeby kontrolować, czy dziecko po szczepieniu nie ma na przykład gorączki. Zarówno dla dziecka, jak i dla dorosłych się coś takiego przydaje. I jeżeli chodzi o ubranka, to co chciałam Wam powiedzieć, takie ubranka, które nakłada się na górę i nie jest to body, to uważam, że to jest mało praktyczna rzecz, ponieważ to od razu dziecku wychodzi ze spodenek, więc tego nie polecam. Natomiast polecam wszelkiego rodzaju takie body, pajacyki. Jest to jedna całość. One są rozpinane z przodu. Bardzo łatwo się coś takiego zakłada, po prostu kładziecie to sobie na, powiedzmy, przewijak czy na łóżko, na to dziecko, wkładacie rączki, nóżki i z przodu zapinacie te guziczki, a kiedy trzeba coś przekładać przez głowę, również się da, ale jest to jakby troszeczkę trudniejsze, dziecko czasami się mocniej wierci. Ja zdecydowanie polecam takie rzeczy, które są zapinane na guziki z przodu. Ok, kolejne rzeczy były z strony Tiny Star i miałam tutaj taki organizator. Powiem Wam w ten sposób, że ten organizator jest bardzo fajny i myślałam, że cały czas będę z niego korzystać. Natomiast mój przewijak ma już zainstalowane takie pudełeczka obok, gdzie ja trzymam wszystkie pieluszki, trzymam wszystkie jakby kosmetyki do pielęgnacji. Jakby te pudełka wyeliminowały potrzebę posiadania tego organizera, więc z tego organizera właściwie nie korzystałam. Natomiast uważam, że jeżeli ktoś nie ma takiego przewijaka jak ja, no to ten organizer bardzo się przydaje. Kolejna rzecz z Tiny Star, jaką miałam, no to kokon Kokon bardzo mi się przydał. Kiedy dzidziuś jest taki malutki i kładzie się go do łóżeczka, to odnoszę wrażenie, że ten kokon bardzo fajnie jakby otula dziecko. Mega praktyczne, kiedy chcecie dziecko położyć na boczku, jakby pleckami opiera się o tą obręcz tego kokonu i bardzo łatwo jest to dziecko ułożyć, więc y, oczywiście bez tego da się przeżyć, ale ja jak najbardziej polecam kokon. Przydał się powiedzmy do trzeciego miesiąca życia. Z Tiny Star miałam jeszcze prześcieradło. Prześcieradło, mm, super jakby estetycznie to wygląda na przewijaku, jednak podczas przewijania zdarza się, że dziecku się uleje i wtedy te prześcieradło bardzo szybko się zmienia, więc ja z racji, że przewijak mam jakby wodoodporny, to mm, po prostu korzystam z tego, że ta powierzchnia tam jest wodoodporna i już nic tam nie kładę, żadnego prześcieradła, bo prześcieradło zwyczajnie bardzo szybko trzeba po prostu zmieniać. I jeszcze jedna rzecz z Tiny Star to jest kocyk bambusowy. Kocyki y, są bardzo przydatne, czy to do wózka, czy żeby przykryć w łóżeczku, więc kocyki jak najbardziej polecam. Kosmetyki z Emotopic, tutaj również wszystkie kosmetyki polecam, zarówno miałam krem natłuszczający, inny jakiś krem e, nawilżający, wszystkie zużyłam, będzie w denku za niedługo, e, będę je pokazywać. Emulsja do kąpieli, e, balsam do ciała, naprawdę takie produkty e, sprawdzone od pierwszego dnia życia, więc te kosmetyki z Emotopic polecam Wam. <laughs> Okej, miałam małą przerwę, ponieważ tutaj dzidziusia trzeba było przytransportować. Jesteśmy właśnie w Baby Hug, nie wiem, czy to zobaczycie, no nie za dużo <laughs> zobaczyliście. E, zabaweczkę daję dzidziusiowi, także trochę będzie szeleścić, ale chyba przeżyjemy. I odpalam film z drugą wyprawką dla noworodka. No to tak, e, smoczek. Oczywiście, że się smoczek przydał, chociaż przez pierwsze dwa tygodnie życia e, dzidziusia w ogóle tego smoczka nie używałam, natomiast przyszła taka, przyszedł taki wieczór, kiedy dziecka nie dało się uspokoić, ciągle marudziło, no i wyciągłam smoczek i nagle po prostu <laughs> jak ręką odjął. Jest taką formą uspokojenia noworodka, więc jak najbardziej polecam, tylko starajcie się dziecka jakby nie uzależnić od tego smoczka, więc nie nadużywać smoczka, tak, tak uważam. Pokazywałam tutaj również buteleczkę. Te butelki za bardzo na ten moment się nie przydają. Miałam je, ponieważ chciałam już jakby w pogotowiu mieć, gdyby e, trzeba było, bo ja nie wiedziałam, czy ja będę cały czas karmić piersią, czy ja będę musiała dokupywać jakieś mleko, e, takie wiecie, modyfikowane. E, Nie miałam pojęcia, wolałam to już mieć, e, dlatego e, już to na tamtym etapie przed, przed porodem zamówiłam. Jednak to się po prostu nie przydało, ale cały czas to mam, więc może jakby na dalszych etapach <laughs> życia dzidziusia się to przyda i wtedy będziemy z tego korzystać. Na chwilę obecną to się nie przydało. E, pokazuję tutaj również aspirator taki ręczny. Nie mam żadnego takiego elektrycznego. E, na początku kilka razy użyłam, bo wydawało mi się, że dziecko ma może jakiś taki mały katarek albo po prostu coś tam w nosku siedzi, więc go użyłam, ale teraz nie widzę za bardzo potrzeby, żeby go używać, ale No myślę, że to jest taka rzecz, którą warto mieć. Pokazywałam tutaj taką kosmetyczkę z Nuka. Miałam tam smoczek, aktualnie cały czas ten smoczek używamy. Szczotka do włosów, również ta szczotka się przydała. W tym komplecie również były nożyczki do obcinania paznokci, jednak ja dziecku paznokcie nie obcinam tymi nożyczkami. I był jeszcze taki gryzak, ten gryzak używamy. Następne rzeczy, jakie tu pokazywałam, to marka Mam i mam tutaj również smoczek, nie wiem, trzy smoczki chyba mam. Pokazywałam też taką szczotkę do czyszczenia butelek, jednak ta szczotka w ogóle się na razie nie przydała. Tak to jest po prostu trochę tych rzeczy, takich małych gadżetów mam, które się jakby totalnie nie przydały. E, może przydadzą się na kolejnym etapie życia. Dwa biustonosze laktacyjne do karmienia z Bonprix bardzo polecam. Pokazywałam w tym filmie przewijaka z wanienką. Jak ktoś ma miejsce w domu, to jak najbardziej polecam. Przewijak bardzo mi się dobrze sprawuje. Z wanienką jest troszeczkę problem, ponieważ jest mało miejsca u mnie w łazience. Mam wąską łazienkę, jej użytkowanie utrudnione, natomiast korzystam z niej. Na pewno są jeszcze produkty, które mam, e, ubranka, które e, użytkowaliśmy przez pierwsze miesiące życia. Mogłabym powiedzieć jeszcze więcej, jednak chciałabym to chyba podzielić bardziej może na jakieś osobne filmy. Myślę tutaj o zrobieniu filmu e, taki totalny minimalizm, totalne minimum w pierwszych miesiącach życia noworodka. Dajcie mi znać, czy chcecie taki film. Mi wydaje się, że to będzie fajna opcja i chciałabym go nakręcić, e, więc pokazałabym Wam moje totalne minimum, ile potrzebuję do e, małe niemowlę w pierwszych miesiącach życia, bo tutaj powiedziałam, co się przydało, co się nie przydało, ale takie totalne minimum to jest trochę inna sprawa. Na pewno jeżeli chodzi o ubranka, no to tutaj u mnie był minimalizm spory, bo ja, e, jeżeli mówimy o pierwszych trzech miesiącach życia ubranka, zapakowałam wszystkie w takie pudełeczko, mniej więcej tych wymiarów, e, więc e, tych ubranek miałam naprawdę niewiele i to była wystarczająca ilość. Oczywiście mówię tutaj o zdrowym dziecku, któremu e, jakoś nadmiernie się nie ulewa, e, więc e, nie trzeba codziennie tych e, pięć razy zmieniać. Ja cały czas mówię o moim przypadku um, i oczywiście szanuję to, że każdy ma inne zdanie. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. No i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!